Ty płaczesz?
Не.
No Liza! Co jest?
Да нет, в глаз что-то попало.
Co?
В глаз попало.
Nie rozumiem.
В глаз попало.
Co popala?
Ресница упала.
Na pewno?
Угу.
Na 100%?
Угу.
ANT0 Share pożyczył 8 zł, ona ci epopeję dała tego, jak bardzo podobasz jej się. A ty ślepy jesteś, jak ci się na usta patrzy. Opisałeś ją jak lampę z zaletami, zjebałeś, Franiu, zjebałeś.
No ale...
<laughs> О.
Ale nie, ty płaczesz czy nie?
Нет.
Na pewno?
Да.
Na 100%?
Ну, этот же глаз не плачет.
I z drugiej strony też ci się kurwa...
<laughs> Нет.
No Liza!
Я в туалет.
No to za 2 dni kolejny stream z